Ej, ja idę zobaczyć, co ten potwór robi. Ej, ale na tym potworze jest srogi szczyt, Maksiu. Ty, ej, on niszczy to! Ej, on to niszczy! O, robot atakuje! Ej, ja z góry patrzę! Wow! Ej, ja patrzę wszystko z góry, nie? Ty, ale ten robot jest ale mocny jest ten potwór! Wow, ale ta strzelanina jest! Ty, ale jaki ten potwór jest duży! Ej, kto wygra? Wow! On ma taki promień, ten potwór, on jest chyba bardziej mocny strasznie. To nie będzie łatwa walka. Ło kurde. Co jest grane? Ej, wziął go do wody! Co się z nim stało? Ej, coś się dzieje. Ej, oni tam się dalej biją. Pa, robot jest. O, robot jest, co jest grane? Robot wygrał? O! O kurde! Ty widzisz to? Ty! Ej, go urywa, Maksiu! Ej, potwór chyba wygra! Patrz, co się z nim dzieje! Pa, jak mu urwał rękę, Maksiu! Ej! Co się dzieje z robotem? Ej! Ej, on osłabł! Ej, coś wziął! Co to jest? Co? Ej, potwór, co się z nim stało?
Ej, ten robot teraz gdzieś idzie. Na Neo idzie, o co chodzi? Ej, on wyciąga ten miecz swój! Czyli on był ten Neo, czyli z tych Neo był ten miecz! Od osobliwości! Ej, zabił go! Zabił potwora. Wbił mu w miecz. Tańczy emotkę Flusa przerobioną. Zabił potwora. Została kość po nim. I miecz bity. Wygrał robot. On odlatuje już. Wygrana robota. Wygrana robota. A ja głosowałem na robota, wiedziałem, że robot wygra. Ale przez chwilę myślałem, że ten robot zniszczy tego potwora. W sensie ten potwór zniszczy robota, bo tak mu urwał tą rękę, widziałeś to? Co przesunięte? No przesunęła się. Ale już widać, że jest masakra normalnie. Już koniec eventu, taki krótki był. Szkoda. Mógł być dłuższy. Ej, ja chcę zobaczyć, gdzie on wyciągał ten miecz na Neo. Może to jest ślad po nim. Bo on gdzieś wyciągał ten miecz. Ej, nie ma chyba tego posągu, Maksiu. On z tego wyciągnął, z tego posągu, Maksiu. Tylko wiesz, Maksiu, że tym miśkiem sterowała osobliwość, Maksiu? No bo na zdjęciu było widać, że osobliwość się opierała koło miśka, czyli to ona jakby sterowała nim wtedy. Rozumiesz? Ta dziewczyna za te Fortnite'y, nie? Ale no masakra, taki miecz bity w głowę, nie? To w głowę jest bite.
Ej, nawet na tym mieczu jest ten posąg, Maksiu. Widzisz, na tym mieczu jest posąg. Bo to jest... To... Czyli to jest prawda, że robot to sterował osobliwość, bo nawet miecz jest osobliwości. Wiesz? Dlatego ona wygrała, nie? Zresztą ja wiedziałem, że ona wygra, wiesz czemu? Bo dowiedziałem się jeden dzień wcześniej, po tym jak była emotka przerobiona Flosa, wtedy jak ten robot tańczył, nie? To już było wiadomo, że któryś z nich będzie miał urwaną rękę, czyli właśnie ten robot, nie? I też, Maksiu, to, że były nawet zbieraki jutro będą, z tego co wiem. Chyba jutro. Jutro będą zbieraki do tego robota właśnie, Maksiu. Czyli te miecze, Maksiu, będą. Ale masakra, co nie? Ty, nawet na tej głowie jest skrzynia, nie? To jest dziwne. Skrzynka na tym była. Tutaj była kolejna skrzynka. Ale fajny był event, co? Fajny był event, a w ogóle ja zobaczę z bliska tak, co się stało tym zalewie, w sensie zalew zdobyczy, nie? Ej, a co zostało po zalewie zdobyczy? Jakaś kula została, co to jest? I co teraz się stało? Tym... Myślałem, że mogę do tego wlecieć, do tej kuli, nie? Dobra, już kończę nagrywanie, bo... Ej, ja wiesz, że nagrywałem przed chwilą, Maksiu, te zdarzenie? Ale ty, ale nawet... Ty, tego nie ma, Maksiu. Tutaj nic nie ma. Masakra jakaś. A ja już myślałem, a wiesz, co ja myślałem, Maksiu? Że jak ten potwór brał tego robota, nie? To myślałem, że go tak staranuje, że wbije go w górę i potem przez górę tak go rozwali, ta góra się rozwali i tak wzdłuż się zrobi taka linia, nie? To tak myślałem w sensie. I tak by się rozbijało wszędzie. No robota, że tak weźmie go i tak przez górę go tak rozbije, tak. Co?
A zresztą go wcześniej wziął do wody, widziałeś to, Maksiu? Potwór zabrał, w sensie robot zabrał potwora do wody, widziałeś to? Bo ten robot leciał, brał tego potwora i razem z nim wleciał do wody. Mam nagrane już od początku, Maksiu, od początku zdarzenia. Na PlayStation nagrywałem. Nie, ja chyba na YouTube to, Maksiu, rzucę ten filmik. Dobra, ja sobie zapiszę chyba ten filmik.